No cześć, to ja HardcorMP. Witam się z wami w kolejnym odcinku Dzienika Kolegów. Jest ze mną
Nikolas osiem tysięcy czterysta osiemnaście.
i on też kręci na swój kanał.
No właśnie. Nie wiadomo, czy to wrzucę, ale... Mm, aha, ja już mam y, przedmioty, bo, bo y, ja już tak zacząłem grać, bo mi się nudziło.
No, czekał na mnie. Dobra, co jakie masz rzeczy dla mnie?
Ym, ja dla ciebie na razie nie mam, ale łap to i łap to i łap to.
Ej, czuję, ej, czuję się, jakbym grał na singlu. Dobra, to dziś dalej, okej?
I mam dużo mięska.
Dobra, to dziś dalej, bo, bo mnie tnie w tym miejscu.
Mm, mnie też nie.
A, Nikolas, jak pójdziemy na moim kanale, yy, robimy konkurs przecież, nie? Do wygrania yy, nakręcenia z nami jednego odcinka. Co nie? Świnki.
No.
E, konkurs polega na tym, że yy, na, na, do mnie na... E, mm, czekaj, jakby to powiedzieć. Do mnie na kanał, nie na kanał, do mnie na... O, no tam, do wiadomości do mnie. Wyślijcie swoją pracę na temat Minecrafta. Ogólnie. Mm. Nie, czekaj, nie, czekaj. Jakoś inaczej to wymyślmy. Że jakoś...
Ty, ale ja mam lagi w ogóle tej...
Ja właśnie nie mam lagów.
A ja mam... No bo ty nie prowadzisz serwera. A mój komputer ostatnio tak się zrąbał.
No, no a myślisz, że mój net, nie? Ale ten konkurs polega na tym, dobra, wracamy do rzeczy. Yy, że macie narysować i wysłać mi na wiadomości rysunek związany z naszymi przygodami. Dzienika Kolegów. Najlepsza praca wygra i, og- i ogłoszę to... Yy, nie wiem, sam za, za tydzień. Macie tydzień czasu, żeby wykonać pracę. Więc powodzenia i życzymy wygranych. A, i pozostałe dwa, jedno, dwie, dwa, yy, drugie, trzecie miejsce zostaną nagrodzone też. O to się nie martwcie, nie martwcie. Tam, tam będziecie w, yy, będziecie w specjalu. O, w specjalu będą.
A pierwszy, a pierwsza ten, a pierwszy gdzie będzie?
Pierwszy zrobimy, że będzie kręcił z nami dwa odcinki nakręci.
Okej.
Polecimy go na naszym kanale. Więc powodzenia i, i konkurs otwieram. Dobra, to zaczynamy. Czekaj, to ja sobie może zrobię rzeczy.
A ja zrobię drewno.
Dobra. Mm, dobra.
Dom z drewna zrobimy?
Czekaj, coś piszą do mnie. Co pisze?
Tutaj się osiedlamy?
Dalej.
Okej.
To jest ple...
Ej, zrób sobie miecz, żeby zabijać świnki po drodze.
Wiem, mam. Zrobiłem sobie właśnie.
I tak dalej.
Tam była dżungla, jak dobrze pamiętam.
No, jest.
Miskin jest zajebisty. A, ja widzę owce, owce, owce widzę. Ja ciekawe, który to już odcinek. Druga owca, trzecia owca.
To jest chyba odcinek.
A, a, czwarty chyba, nie? Ale starana dostała. Ale biedne, wow, wow. Dobra, mam dwie wełny. Ty zabijaj.
Krowy też zabijaj, bo będzie i na ten, i na zbroję, i mięsko.
No to ty, ja, ja łóżka spróbuję zdobyć. Mam już na, mam już na jedno łóżko.
Ja mam jedną wełnę.
To czekaj, to jeszcze dwie. Czekaj, głód.
Ja, ja widzę jedną, widzę jedną. I teraz, teraz tylko jedno trzeba.
Myślę do niej. Ja mam trzy.
Ale lagi mam, no mówię ci.
Bo nie, mam tu dwie.
Ja chyba tego nie wrzucę na YouTube, ponieważ mam takie lagi.
Poczekaj, mam akurat owce. Mam już na dwa łóżka.
A z lagami nikt nie chce oglądać. Teraz tylko jedną owcę trzeba.
Ja, ja już mam pięć wełny. Sześć mam.
A ja mam y, ten, a ja mam dwa.
Ja mam sześć wełny, dobra. To... Ej, gdzie jesteś, bo mam dwa te. Bo jedzenie mi się kończy.
Ja wyłączę nagrywanie, bo może przez to mnie laguje i chyba tego nie wrzucę, bo zbytnio lagi.
Dobra. Ja mam też właśnie. Poczekaj, krowa. Coraz ją. Tak, mięso. Jestem wojownikiem. Nie, eee, what the...
Ja mam dziesięć wołowin i piętnaście surowego miejsca.
Eee, eee, what the... Pana góry.
Lol.
What the... Eee, are you fucking kidding?
A ja mam spolszczenie, dlatego nazwami walił.
Dobra. Ej, no się, a wyślesz mi to spolszczenie?
No spoko.
Bo miałem, właśnie miałem w tym tygodniu ściągnąć spolszczenie.
Dobra, na bagnach się osiedlamy.
Dalej jeszcze trochę, za morze chodź. Właśnie za morzem jest właśnie jakiś fajny teren, są góry. A ty właśnie gdzieś w górach.
Ha, widzę owce.
Nie, ja już mam tu.
No dobra, nie zabijemy już owiec. Ty gdzie ty jesteś?
O drzewa. Ej, to nie były takie dobre bagna. Żertwa.
Ty, ja cię nie widzę w ogóle. Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Idź prosto. Lub się, za, lub się do mnie tepnij.
Y, a ja widzę cave'ika. Zwiedzimy cave'a.
No, zaraz.
Bo ja chcę tutaj sobie zwiedzić. Uuu, żelazo.
Au, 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 au.
Jeszcze nie zdobyliśmy nawet węgla i już żelazo.
No. Ja na razie mam las.
Ale ciemną jaskinię i nie mam węgla. I widzę lawę. Czy jaki cave system?
Cape, cape. Czekaj, to ja, czekaj, to ja się do ciebie tepnę.
Ej, wiem, musimy sobie zrobić małe schronienie tutaj koło tego cave'a. Poczekajmy do nocy. Schowajmy przedmioty, prześpijmy się, żeby jak dedniemy, to się pojawić koło naszych przedmiotów. Oki, doki?
osiem tysięcy czterysta osiemnaście. No dobra. Wow, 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 jakiego cave'a widzę! Wow, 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 jaki cave wielki.
No. Dobra, yy, powta, yy, postaw craftinga.
Czekaj, bo, bo ja jestem w powietrzu jak na razie. Ej, nie, jak latać jak ptak. Teraz możecie zobaczyć I P serwera.
I tak nie mają y, I D i tak dalej. Tam pełno rzeczy.
Ale... Ej, załóż, załóż I P, e, whitelistę.
Po co? Ej, no chodź, zostawić przedmiot. No nie tutaj.
Czekaj, bo...
Chodź dalej.
Ach, czekaj, już jesteśmy, bo musiałam Minecrafta wyłączyć.
Zrobimy jakiś y, malutki domek, bo tylko dlatego, że chcemy zwiedzić cave'a.
To zrób taki większy trochę.
No ale my tu nie będziemy mieszkać, to tylko dlatego, żeby zrobić...
Wiem, ale zrób na trzy, na trzy zrób. Bo o to chodzi, że jak będziemy... No, dobra. Tutaj czekaj, bo tu liany, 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 liany. Ej, no właśnie, noc idzie.
No i dobrze.
Czekaj, to ja łóżko zrobię. Zrobiłeś sobie łóżko?
Nie, bo ci dałem całą wełnę.
Tak? On tak. Dobra, mam.
Dobra, y, drzwi. Czekaj, ja pójdę po węgiel tam.
Ej, no szybko, nie? Czekaj, to ja tu ogarnę podłogę.
Ty, ja nie wiem, czy się dostanę.
Ej, szybko może, nie?
Dobra, tam jest kanion, spoko.
Dobra. Ej, czekaj, tego craftinga trzeba wywalić, bo nie wejdziesz do łóżka. Crafting idzie...
Wiesz, ja słyszę portal do Nethera?
Ta.
No, jest takie... Dobra, resztę węgla wydobędziemy potem, bo teraz się...
Masz drzwi? Bo robię drzwi.
No, ja nie mam.
Dobra. Crafting na... dzisiaj nocuje na dworze.
<laughs>
Sorry, crafting. Dobra. Ej.
Uko się, będziemy spać.
Ej, daj te pochodnie.
Masz węgiel.
Wow, ale lag, lag.
Ym. Deszcz. Ej, trzeba tu jakoś y, skrzynkę ogarnąć.
No to zaraz ja mam, ja mam, czekaj. Na początku pochodnie zadamy może, bo tu ciemno jak w dupie. Leja. A są potwory.
Czekaj, zrobię skrzynkę.
A włączyłeś potwory?
Chyba.
Czekaj, zobaczę, czekaj. Nie, no jednak na razie tu nie widzę żadnego potwora. Ej, krowa! Zajęte miejsce, idź stąd. Zła krowa, zła muczka, zła muczka. To wspólna skrzynia?
No. Czekaj, ale ja muszę sobie, dobra. Teraz odbiorę, dobra.
Ja będę...
To biorę.
Czekaj, ja, ja se dam na dół. Ja będę miał rzeczy na dole.
Ja biorę deski.
Ej, no co mi węgla zajmałeś?
No bo to mój. Okej, ty będziesz miał rzeczy na dole, ja do góry.
Czekaj, nie, ja będę spał z mieczem. I pochnie, i...
Się mięsko przydało upiec.
Właściwie wiem, ej, chodź, bo tą noc trzeba przeczekać. Chodź. Zamknij drzwi, wandalu.
Yy, daj trochę ten, daj trochę yy, pochodni.
Okej.
Jak masz patyki, to jeszcze zrób jeden ten.
Dobra, daj mi spać. Ej, no chodź spać.
Czekaj.
Bo mnie la... bo mam lagi, czekaj, bo ktoś do mnie... Eee, wow, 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 wow.
Mięsko upieczemy?
No, zaraz.
Ej, wołowina czy surowe mięso więcej daje?
Steak daję.
A steak to jest ze świni?
Nie, z krowy. Ale fuks, trzy dostałem od krowy. Chciałem powiedzieć o fu. Krowę zabiłem. Ja jestem wegetarianinem.
Naprawdę?
Ra. No. Trzy kolejne, ha.
To czekaj, ej, yy, idź wydobądź ten.
Czekaj, cztery sobie wezmę mojego.
Ej, weź wydobądź kobla, żeby zrobić piecyk i... Nie, nie możemy upiec. A nie możemy, bo ja mam dużo drewna.
A, a węgiel dałem ci ten. Dobra.
Nie, nie.
Dobra, mam już.
Dobra, y, zrobimy tym.
Czekaj, zrobię piecyk. Ach. A mam pieca. No. Na początku się moje pieczą. Kurde.
Najpierw moje.
Weź zjem se surowe już.
Dobra, niech mi się upiecze.
Dobra, ja mam fla. Chodź spać.
A wołowinka. Czekaj, coś muszę naprawić.
A nie, nie uda ci się to na trzy. Nie.
Co?
Wiem, o co ci chodziło, nigdy.
Co?
Wiem, co chciałeś zrobić. Na trzy chciałeś tak. Żeby na mnie wskoczyć oczywiście, nie?
Yy, nie.
Nie chcę.
Chciałem tak powiększyć, żeby jak wstaniemy, to żeby nie ten. Żeby mi się nie walił w głowę.
Eee, buka, czekaj.
Dobra, chodź.
No dobra.
No właśnie, bijaj. No wbij.
Ja już biłem, za mały ten domek zrobiłeś.
No dalej, idź spać.
Ha! Ha! Nigdy ci się nie uda. Kładź się. Ranek pada nadal. A już nie.
Tylko jeszcze cztery wołowinki.
Chodź, chodź, idziemy tutaj, ja już idę.
No czekaj, jeszcze dwie wołowinki.
Eee, czemu tu jest drewno?
Nie wiem.
Wow, jaki klif!
Chcę zgiwować blok diamentu.
Nie. Nie giwujemy.
No czemu?
Węgiel, węgiel, węgiel.
No czemu?
Bo nie giwujemy survival. Ej, dobra, jak będzie następna noc, to już przerywam nagrywanie. I będzie koniec kolejnego odcinka.
My tu, i, my tu do jaskini idziemy, a nie.
Jo! Wow, my spadł. Anara, chłopie. Wow! Dobra, jest.
Przeżyłeś?
No, jestem na dole.
Aaa!
Ja cię... Jajka, kobieta, nowe. Nie, twoje rzeczy uratuję. Uff, udało mi się. Redstone. Myślę, jakbyś wla... Nie, e, prom, prom mnie spycha. Nie, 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 nie. Ty, ty.
A, zjeżdżalnia.
No, ja, a, to. Dobra, to. Ła, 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 ła. Czekaj, masz tu swoje rzeczy. Czy, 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 czy.
Lapis.
Dobra, masz. Gdzie? Czekaj, ale mi ściął. Nie.
Miałem więcej przedmiotów.
Nie, tylko te miałem. A nie, jeszcze czekaj, dwanaście pochodni.
No właśnie.
I to wszystko.
Ale nie, nie wykopuj.
No.
Bo nie mamy żan. O, żelazo.
Już masz na kamiennym.
Czy tu jest redstone? Jezus.
Już mam ponad... Mam już trochę. Mam już dwadzieścia jeden napisu. Tutaj żelazo.
Żelazo jest dla mnie cenniejsze od diamentu.
Tak.
Zale- y, zależy, jak żelaza jest więcej oczywiście.
Tak, ale zjem... Czekaj, ja tam pójdę do góry. Ale la... Czemu? Ale mnie to klapuje.
Uuu, la la la.
Uuu. Um, tak, la la. Oh. Ding ding dong. O.
A!
Wow, Star, Star Wars, padawańskie widmo.
Stevie, Stevie, Stevie.
Ja chyba moja ciocia będzie na Majnkunie.
Do węgierku.
Ej, twoi ro... E, co to jest Maine Coon?
Bo tam noc y, ma być.
Co?
Tam noc przy... Wow. Ta, tam noc... Y, Majku, tam, tam noc idzie.
Gdzie noc idzie?
No, ma, ma, y, noc przyjeżdża na Majku, czy, bo tam obgaduje. Pokazuje się publicznie i te inne.
To słabe.
Ja, ależ ty ominął... Nie, myślałem, że ominąłeś jaskinię.
Fuck, palę się.
Nie, nie palisz się. Ile tego węgla. Ej, jakaś jaskinia.
Ta jasne, już ci wierzę.
Nie myślałem.
Ej, złoto widzę. Ej, nie, musimy sobie zrobić żelazny kilof. Bo to jest złoto, lapis.
Lepiej można kamiennym.
Nie można.
Może to dlaczego wydobyłem?
Tak?
No.
No ale złoto tutaj jest redstone, no trzeba zrobić żelazny.
No. Czyli to ja trochę węgla jeszcze powydobywam. I zaraz cię zmywamy do góry.
Po co?
No do góry tak, zrobimy rzeczy.
Ale ja chcę do jaskini.
No to, to nie chcesz yy, yy, żelaznego.
Ale ja chcę do jaskini.
Ty sobie idź, ja już sobie zrobię rzeczy. Ja mam akurat mam już pięć tego.
Tu, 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 tu. O, slime.
Tak. I najgorzej, że nie pamiętam, który to był prom.
Nie. Xperia Fire.
No. Ile węgla? To, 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 to przy, to przy wejściu już to jest węgiel.
No, wiem, że jest węgiel.
Wiesz, ja, ja, ja jadę do góry. O szybciej, nie za to wam płacę. A mnie musi dźwig wciągać. Eee, dźwig, dźwig, dźwig. Przynajmniej teraz mam dobre połączenie. A pamiętasz, jak wtedy nakręcaliśmy?
Mm, nie. Aha, no pamiętam.
Nie. O, zlagowało mnie, nie.
Tu do góry jest niezła ciemność. Już oczy się psują.
A zrobię... Teraz cię wkurzę.
Co?
Żegnaj, Nikolas.
Co?
Powiedz, kiedy będziesz chciał wyjść. Bo odotknąłem wodę.
Nikt. Będę człowiekiem jaskiniowcem.
Bo dotknąłem y, wodę. Zabrałem. Że już nie wyjdziesz. Dom, dom.
Jestem parkurowiec. Ja to przejdę.
Ja to naprawię.
Nie, ja to przejdę.
Ja to naprawię. Ja to naprawię.
Nowy tekst. Nowy tekst, ja to przejdę.
Junior. I zachodzi.
Więc escape'a parkurowego przeszedł.
No to może później. Może jutro.
Tak.
Pojutrze.
Jak skończymy odcinek?
Dobra. Ale bez nagrywania.
No bez. Trzeba będzie komentować.
Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Lecę!
Dobra, steak, mam już steaki.
Złoto kamiennym wydobywam, jestem hardcorem.
Nie, nie wydobywaj, ja już idę.
Wydobywam. I chwila prawdy i przepaństwa, przepaństwa, przepaństwa i... Nic nie wypadło.
Ej, ej, trochę za głośno to było.
A, ominąłeś tego, ominąłeś, ym, no. Ominąłeś lapis.
Wiem.
Jest. Polo Market. Niskie ceny.
Ej, co jest?
Ej, możesz na chwilę zrobić cięcie?
No to ja robię cięcie i witamy się jak... Jak już po cięciu. To cześć. No cześć, już jesteśmy.
Ty, ale dużą żyłę z żelaza znalazłam.
Oka, czekaj. Ej, no czekaj, ja mam coś tutaj. Ej, ej, o cześć. Ej, uuu, dużo tego. Jaka wielka.
No.
Jo. Ej, no, patrz co zrobiłeś. Ja mam dziesięć. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Nie, mam dwanaście, a ty ile?
pięćdziesiąt, yy, nie, sorry, yy, trzydzieści.
O, czekaj, ja to złoto wydobędę.
Cztery.
Kiedy kończymy odcinek? Może już, bo chcę sobie tam, bo chcę sobie nagrać Escape'a. Nie nagrać, tylko przejść.
No dobra. To chodź już na górę, tam na górze zakończymy. Czekaj, jeszcze tylko redstone'a wydobędę.
Może coś powydobywamy y, żelaza. Y, raczej pójdziemy do jaskini i coś może powydobywamy. Na przykład te żelazo, co jest do góry, jak widzicie.
Gdzie?
No do góry są różne żelaza. Czyli my zdobędziemy trochę żelaza i potem widzimy się w następnym odcinku. Tak?
No.
Hardkorze?
No czekaj, tylko jeszcze tego redstone'a wydobędę. Którego tu napotkałem już. Cztery. Na pistony.
A to jest.
Ej, czekaj, jeszcze seria fabularna będzie Minecrafta. Ła. Sobie to wyobrażasz?
I to jest głupie, że na dnie na przykład się wolno idzie, a potem do góry tak szybciej.
O, widzę cię. Jo.
A.
Czekaj, potrzebuję jednego dirta.
Jest tam mi fire, no po co?
Bo na potwory. Na sposób na potwory, czy by zostały tutaj.
Łap! Dobra, drugiego ci rzucam.
Ej, no ja już płynę, mam już, mam, mam już swojego. Ej, czekaj, płynę kraulem. Płynę kraulem pod górę. Męczące. Pochodnie się. Patrz kraulem. Ciężko. O, dobra. Czekaj, teraz pieskiem. Dawaj, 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 do góry, do góry, do góry. Tak, o, speed, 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 speed.
A nara, mogłem wodę zbudować.
Czekaj, e, czekaj, zobacz. To jest taki trik, zobacz. Żeby potwory nie szły. Zatamowałem. Tu wystarczy tego dirta rozwalić i tu już spada.
Dobra, dokończymy ten odcinek.
Dobra. Czekaj, chodź do góry, akurat noc.
Kończymy ten odcinek.
O, moje porczopy się przepaliły. Węgiel.
Kończymy ten odcinek.
No dobra. To, to ja i zacznę. Komentu-, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Mnie też subajcie.
Cześć!
On poda y, link do mojego kanału.
To cześć!